To jest ten odsłuch, tak? To jest ten monitor, tak?
Za chwilę odbędzie się tutaj koncert filmowy, dla którego pretekstem jest rocznica dwusetna urodzin naszego wielkiego kompozytora Fryderyka Chopina. Pokażemy film z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku La Valse les Adieux. To jest film niemy, do którego muzykę będzie improwizował znakomity artysta, pan Włodek Pawlik, autor wielu kompozycji do znanych filmów, takich jak Rewers, do dwóch filmów Doroty Kędzierzawskiej, Wrony i Pora umierać, czy też do Petera Greenawaya Night Watching. Ta impreza jest częścią zamykającą obchody Roku Chopinowskiego przez Filmotekę Narodową, która przygotowała specjalne wydawnictwo płytowe, przygotowała stronę internetową, portal internetowy poświęcony Chopinowi. Odbyły się takie pokazy różnych filmów, które Filmoteka zdigitalizowała w ostatnim czasie w związku z Chopinem w różnych miejscach świata. Byliśmy też bardzo aktywni i obecni w Szanghaju na Expo.
Warszawa startuje do tytułu Europejskiej Stolicy Kultury i jedną z jej wizytówek jest Chopin. Chopin, który tak wspaniale charakteryzuje Warszawę, jak na przykład Beatlesi, Liverpool, który był Europejską Stolicą Kultury w dwa tysiące ósmym roku. Tyle, że Chopin jest naszą dumą narodową. dwa tysiące dziesiąty rok jest rokiem chopinowskim i inicjatywa Filmoteki Narodowej, żeby odbyła się premiera kompletnie nieznanego filmu, była dla nas niezwykle ważną propozycją i od razu uznaliśmy, że możemy być sponsorem takiego wydarzenia, ponieważ naprawdę y, osiągnięcia Filmoteki, y, osoba Chopina, francuski film, wszystko razem cudownie składa się na taki wizerunek y, Warszawy jako miasta, które docenia wspaniałe inicjatywy i w którym te inicjatywy mają swoje miejsce.
Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich bardzo serdecznie na... Zastanawiałem się, jak to nazwać, no może koncercie filmowym.